W tym filmie pokażę Ci pięć bardzo prostych, łatwych i też przyjemnych zabiegów, które warto wykonać przy naszych roślinach teraz, w ciągu lata, bo dzięki temu te będą wyglądały jak po dobrych wakacjach w ekskluzywnym spa. A przy tym się nie narobimy, zaoszczędzimy bardzo dużo czasu i energii. Przede wszystkim też wzmocnimy nasze rośliny przed tym niestety zbliżającym się gorszym dla nich czasem jesienno-zimowym. I sumując to wszystko, takie zabiegi stają się bardzo przyjemne, bo cieszą nas rośliny, że tak zdrowo, pięknie rosną. Teraz rośliny są w pełni aktywnej wegetacji, rosną znacznie szybciej niż w innych miesiącach roku, więc możemy jeszcze ten proces podkręcić, dać im większego powera. Dobrze po prostu ten moment wykorzystać, żeby te zyskały na wyglądzie i wzmocniły się przed jesienią. Ten zabieg jest bardzo prosty, szybki, nie potrzebujemy żadnych narzędzi do tego. Wystarczy umyć ręce. Podchodzimy do naszych roślin, gdy je podlewamy. Oczywiście warto je obracać co podlewanie o sto osiemdziesiąt stopni, żeby roślina była równomiernie naświetlona z każdej strony. Ale patrzymy na gałązki. I patrzymy na samą końcóweczkę, która jest taka zieloniutka, świeżutka, mięciutka. Przepraszam za te zdrobnienia. I wystarczy, że oderwiemy końcóweczkę, czyli uszczykiwanie roślin. Mamy patyczaka, jego końcóweczki też możemy uszczyknąć. To jest takie mięciutkie, delikatne, że tak naprawdę ledwo co poczujemy w dłoni, że coś odrywamy. Co to powoduje? Że roślina zacznie się rozgałęziać, wytwarzać nowe pędy, nowe gałązki pośrodku rośliny. W zależności od tego, jaki to jest gatunek, ile ma światła, może wytwarzać je wyżej na pędach, gałązkach albo niżej. Zawsze taki pęd później, jeżeli miejsce, w którym się rozgałęziło, nam się nie podoba, możemy skrócić, przyciąć, żeby zmusić na roślinie wytwarzanie gałązek w innych partiach. Przez to, że one rosną znacznie szybciej, to też szybciej będą się rozgałęziać, będą mogły wytworzyć, przez to, że mają siłę, energię na wzrost, do wzrostu, to takich rozgałęzień zwykle tworzą znacznie więcej niż gdy ten zabieg wykonujemy wiosną, po przesadzaniu albo przed przesadzaniem. Przyjdzie jesień, zima i te już tak zwalniają wzrost. Podlewa się roślinę, a podlewam roślinę, obracam ją, o, widzę, że ta gałązka za bardzo się wyciąga w którąś stronę, to ją skrócę, odrywając końcówkę. Jeżeli nie wiecie, gdzie uciąć roślinę, jak ją przyciąć, wystarczy uszczyknąć samą końcóweczkę. Stożek wzrostu i wtedy pobudzamy uśpione pąki na pędach do wytwarzania nowych pędów.
Dobrze, tutaj uszczyknę. Tę zostawię, niech sobie idzie. I zobaczcie, przez to, że tak robiłam z tą mimozą, ta zaczęła się tutaj rozgałęziać od dołu. I dzięki takim prostym zabiegom nasze rośliny zaczynają się rozkrzewiać, rozgałęziać. Może się nam zrobić bardzo przykro, gdy te rosną pięknie, zdrowo i nagle nam się tutaj coś przypałęta, jakieś przędziorki czy wciornastki, a jeszcze jak mamy dzieci, zwierzęta w domu i nie możemy za bardzo wykonać oprysku, zwlekamy z tym zabiegiem, czekamy na odpowiedni moment, no i te niestety są niszczone. Godzina za godziną. I tu mam dla Was do polecenia dwa preparaty. Ekologiczny, nie ma okresu karencji, możemy stosować na rośliny kwitnące, owoce, owocujące na balkonie, w ogrodzie, oczywiście w domu. Jest to preparat na bazie oleju rydzowego, zakleja szkodnika, unieruchamia go, dzięki temu ten nie jest w stanie żywić się sokami i ten zabieg opryskiwania tym preparatem powtarzamy co siedem do dziesięciu dni do momentu, aż zauważymy, że pozbyliśmy się problemu szkodnika. Drugim preparatem natomiast, to się świetnie sprawdzi dla osób, które boją się opryskiwać, bo są małe dzieci, zwierzęta. No to ten preparat nie ma okresu karencji, jest bezpieczny. Jest Nemazal, który możemy stosować do podlewania. Ten preparat działa na wszystkie stadia rozwojowe szkodników, będzie działał również na ziemiórki. Ma nie tylko działanie kontaktowe, ale też żołądkowe, wgłębne. Dorosły osobnik po kontakcie z tym preparatem zaprzestaje swojego żerowania po kilku godzinach, natomiast z larwami żegnamy się już po kilku dniach. Podejrzewam, że wiele osób ma podobnie. Rośliny musi teraz podlewać częściej. Te rosną znacznie szybciej, przez wzmożoną wegetację, zużywają szybciej i więcej wody. Też jest ciepło, słonecznie, więc woda też szybciej paruje z podłoża. No i rośliny musimy częściej podlewać, co bywa uciążliwe, też może zajmować sporo czasu. Już nie podlewamy co pięć siedem dni, a się zdarza, że na przykład co drugi dzień. I teraz wystarczy jeden prosty zabieg, dzięki któremu rośliny będziemy podlewali rzadziej, ale też uchronimy je przed pojawianiem się ziemiórki, która pod koniec wakacji, a to też może się pojawić wcześniej, jak na przykład przyniesiemy jakąś roślinę nową, na przykład z przeceny, to już teraz może zacząć gnieździć się w podłożu, żeby jesienią wyfrunąć całą masą. Co takiego zrobić, żeby ograniczyć w sumie też nie tylko ziemiórki. I ten zabieg też warto wykonać przy roślinach, które mamy wystawione na zewnątrz. A później jesienią będziemy je wnosili do środka. A chodzi o ściółkowanie. I też wielokrotnie Wam wspominałam w filmach o przesadzaniu roślin, że warto pozostawić taką pustą przestrzeń między ścianką doniczki a poziomem podłoża, które sypiemy, żeby raz woda, którą podlewamy, nie wypływała nam z doniczki, ale żeby też zostawić przestrzeń na ewentualne ściółkowanie. I do ściółkowania, przykrywania podłoża z wierzchu możemy wykorzystać mech torfowiec, podłoże do storczyków, nawet samo podłoże dla roślin, takie z worka. Ale jeżeli chcemy uniknąć Namnażania się ziemiórki, żeby te nam się dostały do podłoża, to warto wyściółkować podłoże piaskiem albo żwirkiem. No im jest naprawdę ciężko przedostać się niżej do podłoża. Jak używacie palca, żeby sprawdzić, czy podłoże już przeschło, żeby roślinę podlać, to przypominam o metodzie drewnianego patyczka. To jest najprostszy, najszybszy zabieg, który wpływa znacząco na wygląd, zdrowotność naszych roślin. No te wyglądają naprawdę jak po spa. Dobrze wiemy, że rośliny warto myć dosyć regularnie, zmywać z ich liści kurz, brud, pył, bo to blokuje dostęp światła. No ale jak przychodzi mycie i jak ma się trochę tych roślin w domu, no to teraz każdy listek czyścić, myć. Co wtedy zwykle robimy właśnie w okresie letnim? Wstawiamy rośliny pod prysznic, do wanny i opłukujemy delikatnym strumieniem letniej wody od górnych partii po dolne. I tak najczęściej robimy z małymi roślinami, z roślinami, które mają małe, drobne liście, ale przy tym zabiegu schylamy się, zużywamy sporo energii, też sporo wody. Nie musimy tego robić. Wystarczy poczekać na taki dzień, kiedy zacznie padać. Warto czekać jakieś piętnaście dwadzieścia minut, żeby deszcz oczyścił powietrze z pyłu, kurzu i wtedy nasze rośliny pyk na zewnątrz, a niech je myje deszcz. Jak chcemy w domu myć rośliny, no to też zasłaniamy podłoże jakąś folią, żeby za dużo wody tej kranowej miejskiej nie dostało się do podłoża, żeby to nie miało negatywnego wpływu na rośliny albo i żeby rośliny po prostu nie przelać. A jeżeli wystawimy na zewnątrz, to też nie ma takiego ryzyka, że roślinę przelejemy. Tego deszczu też nie pada jakoś dużo, no chyba że trafi się jakaś naprawdę olbrzymia ulewa, no ale przy takich ulewach to lepiej roślin nie wystawiać, bo też jest ryzyko burzy, gradu, który poniszczy nam nasze okazy. Wystawienie rośliny na zewnątrz w czasie deszczu ma na nie naprawdę ogromny wpływ. Jest calutka, super umyta, oczyszczona z kurzu, umyty też doniczki, yy, możemy wystawić też podstawki. Wystawiamy, myje się samo, wstawiamy do środka. Tutaj też warto zwrócić uwagę na to, że jak na przykład rano pada i rano wystawiamy rośliny, to żeby przyuważyć, czy czasem nie zaczyna pojawiać się słońce, żeby no, promienie słoneczne teraz na takie mokre liście nie padało. Krople znajdują się na listkach, więc one działają też jak soczewka i to nam przypali rośliny, ale wystawienie ich nawet na cały dzień, słuchajcie, nawet takich okazów, które nie były podlewane i cały dzień jest na przykład zapowiadany deszcz, no to nie dość, że umyte, to podlane. No i warto generalnie deszczówkę zbierać do podlewania. A o klątwach, żeby je wystawiać na zewnątrz jak pada, to ja już nawet nie wspomnę, bo mam nadzieję, że to jest oczywiste. Ostatnio przegapiłam ten moment, jak mocno padało, a mam sporo roślin do mycia. Teraz, przez to, że okna są uchylone praktycznie cały czas, to ten kurz szybciej się osadza i jest go więcej. Też psy lnieją, więc to, co pod schodami się dzieje na roślinach, na liściach, to jest Więc przez to, że przegapiłam deszcz, to przywiozłam sobie z ogrodu węża ogrodowego. Podłączam pod um, prysznic. Końcówka mi się zsunęła, więc muszę to naprawić. Muszę w ogóle przyciąć e, tutaj koniec węża. Wystawiam rośliny na balkon, jak się słońce już chowa, albo jak jest pochmurno. I tutaj sobie ustawiam zraszanie na końcówce i lecę po liściach, myję. I to jest tak szybkie do wykonania, a te rośliny wyglądają no o niebo lepiej. I też nawet jak się na nie patrzy, jak są takie umyte, że te są zdrowsze, świeższe, no, po prostu jakby wróciły ze spa. I przez to, że teraz rośliny też podlewamy częściej, na przykład co dwa trzy dni, to przy takich okazach warto dobrze przepłukać podłoże, bo rośliny też pewnie intensywniej, częściej nawozimy, więc dobrze jest wypłukać wszelki nadmiar nawozów, minerałów, które kumulują się w podłożu. To jest bardzo prosty zabieg. Wcześniej możemy troszeczkę delikatnie rozluźnić z wierzchu, uważając przy tym, żeby nie uszkodzić korzeni. Trzeba przygotować wodę miękką, przefiltrowaną, na przykład po gotowaniu zlewać do pojemnika. Tej wody potrzebujemy sporo. Na przykład, jeżeli mamy tutaj półtora litrową doniczkę, to też musimy przygotować na jedną roślinę minimum półtora litra wody. Delikatnie zwilżamy podłoże, poczekajmy piętnaście dwadzieścia minut, a następnie przygotowaną wodą zaczynamy polewać od góry, żeby powoli przepłynęła, przeleciała przez doniczkę. Nie stawiamy na podstawce czy w pojemniku, żeby ona z powrotem nie pociągnęła do góry. I powolutku przepłukujemy. Oczyszczamy podłoże z nadmiaru nakumulowanych soli mineralnych, na przykład od twardej wody czy od nawozów. Ten zabieg przepłukiwania warto wykonać zwłaszcza u roślin, u których na podłożu zauważymy wykwity soli, soli mineralnej. I jak coś takiego zauważymy, to warto też to z wierzchu zebrać, taką warstwę podłoża i nasypać nową warstwę świeżego podłoża. Podłoże też możemy przepłukać w taki sposób, że jak już mamy zwilżone podłoże, to rośliny wstawiamy do sporego naczynia z przygotowaną odpowiednią wodą, żeby no nie była prosto z kranu. Najlepiej sobie przygotować deszczówkę. Wstawiamy, taką roślinę zostawiamy na dwadzieścia trzydzieści minut. Naczynie dobrze, żeby miało objętość co najmniej dwukrotnie większą niż pojemność doniczki, w której rośnie roślina. Widzisz, że rosną, tworzą liście, nawozisz. Dodawaj całą dawkę, która podana jest na opakowaniu. Możesz nawet pokusić się o sięgnięcie po mocniejszy, po trochę mocniejszy nawóz, żeby dać im dodatkowego powera. Dobrze wykorzystać ten moment, kiedy są w pełni takiej intensywnej wegetacji, będą w stanie po prostu wykorzystać to dokarmianie, które im teraz zaserwujemy. Dodatkowo warto raz w tygodniu zastosować nawóz dolistny. Możemy go stosować podczas też nawożenia doglebowego. Stosujemy nawóz, który jest do tego przeznaczony. Informacje znajdziemy na opakowaniu. To da roślinom dodatkowego powera. Jak roślin nie wystawiamy na zewnątrz, ale jest taki dzień ciepły, słoneczny, I słońce nie wpada bezpośrednio na rośliny. Mimo tego, że nie jestem fanką zraszania, to warto rośliny zrosić, żeby umyć je z kurzu. Przez to, że jest ciepło, to woda, która mogłaby ewentualnie zalegać gdzieś tutaj w listkach, w załamaniach, w załamaniach, co mogłoby powodować rozwój chorób grzybowych, bakteryjnych, ona szybko paruje i ryzyko jest naprawdę niewielkie. W ogóle idealnie by było, jakby do zraszania nam się trafiła deszczówka. Dobrze też ją zbierać. Ja zbieram. Robię to, jak deszcz już pada jakieś piętnaście dwadzieścia minut, wtedy ten kurz, pył, wszystko jest wypłukane, wymyte z powietrza. Nie zbieram tego w pojemniku i pojemnik przetrzymuję w zacienionym miejscu i staram się zużyć deszczówkę jak najszybciej, żeby też nie stała, bo tam też może coś wpaść, jakiś liść, jakieś po prostu zanieczyszczenia, które mogą zacząć się rozkładać albo coś może się tam namnażać. I w ogóle u mnie ostatnio woda w kranie mocno pachnie chlorem, pewnie znowu są jakieś zanieczyszczenia w wodociągach i przez takie uzdatniacze do wody końcówki liści zasychają, zamierają. Nawet jak taką wodę odstawię na dobę, to minimum dobę, to i tak to wszystko nie jest w stanie wyparować. Więc jak jest możliwość zbierania deszczówki, to polecam. Może się zdarzyć taka sytuacja, że roślina była wiosną przesadzana, a teraz widzimy, że od dołu doniczki zaczynają wyrastać korzenie. Czy znowu roślinę przesadzać? Wystarczy ją wyciągnąć z doniczki, troszeczkę oczyścić korzenie od dołu z podłoża, nasypać nowego, świeżego podłoża. Też warto dodać takich rozluźniających komponentów typu pumeks, jakiś żwirek, perlit, piasek. Wsadzamy roślinę, troszeczkę obsypujemy nowym podłożem i to w zupełności wystarczy. Też dostaję pytania, czy rośliny jeszcze można przesadzać. Jak najbardziej. Przez to, że one są w intensywnym wzroście, to szybciej się regenerują po takim zabiegu, bo z wiosną może to trwać kilka tygodni, więc warto wykorzystać ten moment. Jeżeli roślin jeszcze nie przesadzaliśmy, mamy jakieś okazy, to tak mniej więcej, to zależy też od pogody, ale tak mniej więcej się przyjmuje, że do końca wakacji, koniec sierpnia, ten zabieg możemy śmiało wykonywać, a tak naprawdę właśnie zależy to od pogody. Jeżeli patrzymy na prognozy długoterminowe i wrzesień ma być ciepły, słoneczny, to jeszcze z początkiem września, połowę września możemy ten zabieg śmiało wykonać. Teraz jest też bardzo dobry moment, przez to, że te tak szybko rosną, na pobieranie sadzonek i ich ukorzenianie. Też się przyjmuje, że taki dobry czas, mimo tego, że dzień się robi niestety już coraz krótszy, żeby sadzonki pobierać tak mniej więcej do przesilenia jesiennego, czyli to jest dwudziesty pierwszy, dwudziestego drugiego września, więc nie ma na co czekać, warto rośliny rozmnażać. A jak to wszystko robić krok po kroku, jak rozmnożyć dany gatunek z sukcesem, to wszystko opowiadam w tym filmie. Zachęcam do oglądania, a tymczasem niech Ci się zieleni. Do następnego. Pozdrawiam. Złamałam!
Kuźwa! Drugie złamałam! Dobra, rozgałęzi się. Nie ma tego złego. Nie ma tego złego. Dobra, nie dotykam, odstawiam to, to jest...